Spotykamy się w tych ciekawych okolicznościach przyrody, ponieważ dotarły już do nas pierwsze partie <clears throat> bloczków betonu komórkowego na budowę, do budowy poddasza. Zobaczcie, za nami już pierwsza dostawa bloczków betonu komórkowego, zarówno jeśli chodzi o ściany nośne, jak i ściany działowe. Przyjechało do nas kolejnych dziesięć palet. No i ekipa teraz po weekendzie już zaczyna walkę z murowaniem poddasza. W dzisiejszym filmie pokażę Wam oczywiście postępy pracy związanych z murowaniem poddasza. Zobaczycie to po prostu etapami. Także jeden taki skondensowany film, w którym będę dzielił się oczywiście moimi odczuciami. Dobra, słuchajcie, widzimy się tydzień później w tym samym filmie. Zobaczcie postęp prac. Mamy już wybudowane częściowo poddasze, wymurowane z bloczków. Przygotowane są również szalunki pod wieniec, czyli można powiedzieć ten drewniany pojemniczek, tak, na beton ze zbrojeniem. Takie tłumaczenie trochę dla laików takich jak ja, albo jeszcze większych laików. Przygotowane są już fajnie otwory okienne. To otwory na balkony francuskie tak zwane, czyli takie balkony bez podłogi z samą barierką. Tutaj w każdym e, pomieszczeniu sypialnianym na górze będziemy mieć takie właśnie e, balkony francuskie. Zaraz Wam to pokażę również e, od góry, od środka. Ale zanim to pokażę, to zobaczcie jeszcze już tutaj e, garaż, jak prezentuje się w zasadzie prawie już bez podpór. No i tutaj oczywiście dylemat, e, który pojawia się zawsze, e, jeśli chodzi o garaże dwustanowiskowe z takich projektów gotowych, ale nie tylko, e, to czy zmieszczą się na przykład dwa samochody w tym miejscu. Oczywiście na sprawdzenie przyjdzie czas, tak? To pewnie też gdzieś tam pokażę na dalszych etapach prac. Natomiast tak na razie z perspektywy tego pomieszczenia bez podpór, bez stempli budowlanych, wydaje się, że jest tutaj miejsce na to, żeby te samochody się zmieściły. Jak będzie w praktyce, to oczywiście śledźcie. Tak to się prezentuje z drugiej strony. Tak jak powiedziałem, tak samo mamy otwory okienne na te okna balkonowe. No i zobaczcie, tutaj mamy to okno z kolei garażowe. No i tak jak powiedziałem, w zasadzie jeżeli byśmy je trochę zmniejszali, to myślę, że ucierpiałaby na tym po prostu kwestia wizualna. Dlatego chyba nie będziemy tego okna zmniejszać. No kosztem praktyki wiem, że e, raczej no nie będę z garażu korzystał do takich celów, wiecie, jakichś majsterkowych. E, tutaj ja nie mam jakichś takich specjalnych zapędów, więc myślę, że zostawimy tak jak jest. Tutaj zobaczcie, jak się prezentuje dom z wymurowaną górą od tyłu. Wiadomo, że na razie to nie jest pełny efekt. Widzimy gołe mury, e, przygotowanie pod, e, pod wieniec, który będzie pewnie w tym tygodniu następnym e, zalewany.
No i dobra, idziemy sobie do góry. Tutaj jeszcze w salonie nie były ściągane te stemple. Na razie chyba tylko w łazience, chociaż jeszcze też nie w całości. No i zobaczcie, i mamy schody, tu szalunki jeszcze zostały, tak samo jakby ta konstrukcja pod stropem. Dobra, idziemy do góry. Zobaczymy, jak to się prezentuje. No i dobra, i wychodzimy już ogólnie rzecz biorąc w jednym większym pomieszczeniu. Natomiast mamy już tutaj no, zarys obwodu naszego domu. W zasadzie mamy obwód naszego domu, tak? Popatrzmy sobie tutaj. No teraz mówię z perspektywy sypialni. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Te okna zdają się bardzo szerokie. To będą okna z tymi właśnie balkonami francuskimi. Tutaj mamy inne pomieszczenie. Rzućmy okiem również na to, co się znajduje tutaj w tych, jak to powiedziałem, pojemniczkach, czyli w tych szalunkach na wieniec. To będzie po prostu dookoła zalewane betonem. Zobaczcie, tutaj wszystko poskręcane, jak to się prezentuje. A i powiem Wam, że chyba w jednym z ostatnich filmów, w którym mówiłem Wam o e, jeszcze jak tu mieliśmy zbrojenie, czyli nie mieliśmy zalanego stropu, mówiłem chyba o innym układzie pomieszczeń niż ostatecznie będzie. E, słuchajcie, sytuacja jest na tyle dynamiczna, znaczy ja już teraz wiem, jak będzie, tak? Będzie troszeczkę tak, jak pierwotnie w projekcie było zaplanowane, czyli w tym miejscu, w którym stoję w tym momencie, będzie jakby sypialnia rodziców, e, tutaj po tej stronie będzie garderoba, e, tutaj dalej będzie jakby mój gabinet z mini garderobą, ale to bardziej taki, wiecie, pomieszczenie typu pierdolnik, za przeproszeniem. Natomiast tutaj dalej, idąc dalej sobie troszeczkę, będzie pralnia, tu pokoje dziecięce na wprost. No i z kolei tutaj jak sobie przejdziemy, będzie, no jeszcze nie widać jakby pełnego zarysu pomieszczeń, natomiast tutaj będzie większa łazienka. Dlaczego tak? Dlaczego takie mm, zmiany, powrót do koncepcji pierwotnej? W zasadzie z tego względu, żebyśmy mieli większą garderobę jako e, rodzice, no bo przy tamtym układzie ta garderoba byłaby troszkę mniejsza. Nie chcieliśmy zmniejszać tej górnej łazienki, e, dlatego jakby taka roszada. Tutaj też kwestie wizualne zadecydowały, czyli co po prostu, która strona świata jakby budząc się w sypialni będzie lepsza. W zasadzie strona świata byłaby ta sama, natomiast patrzylibyśmy po prostu pod innym kątem. No i to zadecydowało tak w ostateczności. Powiem Wam jeszcze o jednej zmianie, która nastąpiła od ostatniego e, nagrania. W zasadzie chyba w tym filmie już zacząłem o tym mówić. E, To w tym momencie mamy już zamówiony dach, ale na razie cisza, na razie nic nie mówię więcej.
Okaże się później, będę oczywiście Was informował, będę Was wtajemniczał w to, jaki dach wybraliśmy, jaki kolor pokrycia, jaki rodzaj w ogóle tego pokrycia. Też nie obyło się od lekkich niespodzianek i niuansów, ale to myślę, że przy każdej budowie tak się to odbywa. No i zapraszam do śledzenia tego odcinka dalej, ponieważ tutaj jeszcze zobaczycie efekt końcowy murowania poddasza. Dobra, słuchajcie, idziemy zobaczyć efekty murowania ścianek działowych u góry. Nie ma jeszcze wszystkiego, ale powiem oczywiście, czego nie ma za chwilkę. Dobra, mamy to pomieszczenie pierwsze po lewej stronie u góry, sypialnia, między dwanaście a trzynaście metrów kwadratowych. Rzuca się w oczy okno. To jest okno z balkonem francuskim, czyli takie będzie e, otwierane, tak, na lewo i prawo, e, tutaj w tym miejscu. E, sto osiemdziesiąt centymetrów szerokości e, i w każdym z pomieszczeń u góry, mm, jeśli chodzi o te pokoje takie sypialniane, e, będą właśnie dostępne e, takie, takie okna. Zobaczcie, e, mamy tutaj miejsce na garderobę i ta garderoba jest dosyć obszerna. Mniej więcej jest to dziewięć metrów kwadratowych. To pomieszczenie jest nieco inne niż standardowo w tym projekcie, gdyż tutaj jakby patrząc na wprost w tym projekcie jest tak, że powinna być garderoba, następnie prywatna łazienka i jeszcze dalej pralnia. Pra-, do pralni dostęp z korytarza, natomiast do garderoby i do, i do tej prywatnej łazienki dostęp jakby z tego miejsca. My zdecydowaliśmy się zamurować przejście do łazienki. Nie ma w ogóle tej łazienki tutaj. Zamiast tej prywatnej łazienki, zamiast jakby tych trzech pomieszczeń zrobiliśmy dwa, tak? I one są jakby podzielone na pół, czyli tu jest garderoba, a za ścianą jest pralnia. Dzięki temu mamy no, większą garderobę i większą pralnię kosztem tego, że nie mamy prywatnej łazienki. No taki nasz wybór, taką podjęliśmy decyzję, tak chcemy. No idziemy, słuchajcie, dalej. Przechodzimy sobie do pokoju, który rozmiarowo jest dokładnie taki sam jak ta sypialnia obok. Tutaj jest roboczo nazwany gabinet, czyli miejsce pracy. Ten pokój różni się tym, że oczywiście no, jest jakby lustrzanym odbiciem, okno jest dokładnie takie samo. Tutaj również ma miejsce garderoba, jest przejście do garderoby, ale ta garderoba jest dużo mniejsza. Ona ma bodajże chyba około sześć metrów kwadratowych. Tak, także tu, tutaj to wygląda tak. Tu jeszcze będzie szedł komin do góry, także to miejsce jest jeszcze stosunkowo bardziej okrojone. No natomiast no, plan na to pomieszczenie jest taki, że to będzie po prostu taka garderoba, schowek, coś takiego. Tutaj pokój taki roboczy, tak? Taki powiedzmy gabinet. Dobra, idziemy korytarzem dalej. Zobaczcie, tutaj oczywiście na razie brakuje balustrad. To, aha, to czego brakuje jeszcze w ogóle we wszystkich pomieszczeniach, to nie ma wymurowanych ścianek szczytowych. Tak, to musi oczywiście być, dla, żebyśmy mogli powiedzieć, że ten etap jest zamknięty. Nie ma wybudowanych w ogóle na ten moment innych kominów, poza tym kominem wychodzącym od samego dołu, czyli to jest kominek ten wentylacyjny, który przechodzi od garażu, taki główny nasz komin wentylacyjny, można powiedzieć. Nie ma jeszcze tych kominów z łazienek, z pralni, tak? Czyli to dopiero na, no jeszcze w zasadzie przez tego wykonawcę będzie robione, natomiast jeszcze tego nie ma. No i na dalszych etapach, podczas tych kolejnych prac tutaj będzie to jeszcze robione, tak żebyśmy do dachu oczywiście mieli zrobioną odpowiednią wentylację. I teraz tak, mamy tutaj oczywiście korytarz. On jest dosyć, powiem Wam szczerze, moim zdaniem jest obszerny, tak? Tutaj spokojnie, no jeszcze zamontujemy jakieś oczywiście balustrady tak już docelowo. Wydaje mi się, że musimy też zrobić balustrady takie robocze, tak? Zbite z jakichś desek, no ponieważ mamy tutaj dzieci biegające, a nawet myślę, że dla bezpieczeństwa samych dorosłych chodzących tutaj, myślę, że dobrą inwestycją będzie, inwestycją, czy po prostu dobrze poświęconym czasem, będzie zrobienie tutaj jakichś takich roboczych balustrad, żeby po prostu nikt tutaj nam z tego miejsca nie spadł, bo jest dosyć, wiadomo, wysoko. No ale dobra, idziemy sobie dalej. No i mamy te cztery pomieszczenia i może tak odwrotnie do wskazówek zegara pójdziemy, czyli patrzymy sobie tutaj. Tutaj będzie właśnie mieć miejsce pralnia. No i to jest ta pralnia, która w zasadzie względem projektu jest powiększona. Ona by była zdecydowanie mniejsza. Myślę, że tutaj spokojnie starczy miejsca na pralkę, suszarkę wolnostojącą. Nie będzie musiała stać w słupku, chyba że będziemy chcieli, jeszcze nie wiemy. Tak? Natomiast jakieś zabudowania, tak? Jakąś może umywalkę, jakaś suszarka taka nawet tradycyjna. Tak? Tutaj zobaczymy, w którą stronę będziemy chcieli z tą pralnią pójść. Natomiast jest to pomieszczenie według nas bardzo niezbędne. Ono ma um, powierzchnię też dziewięć metrów kwadratowych w tym momencie. Także no, powierzchnia takiego pokoju można powiedzieć, tak? W blokach w zasadzie mamy takie pokoje, yy, więc nie jest to mało na pewno. Idziemy sobie yy, dalej, yy, czyli z pralni przechodzimy sobie tutaj obok. Yy, mamy w zasadzie dwa pokoje dziecięce, one są identycznych rozmiarów. Mają po podłodze szesnaście metrów kwadratowych. Oczywiście te skosy troszeczkę tutaj odejmą z tej powierzchni użytkowej, natomiast te skosy nie będą aż takie duże, ponieważ ściana kolankowa jest na dosyć dużej wysokości. Napiszę Wam, ponieważ nie pamiętam, ale napiszę Wam pod spodem, jak wysoka będzie ściana kolankowa. Naturalnie teraz się wydaje bardzo wysoka, ponieważ no nie jesteśmy jeszcze na docelowej wysokości, jeśli chodzi o pomieszczenie. Natomiast tak, no widzicie, mamy też to, to okno z balkonem francuskim. Jest to zdecydowanie większe pomieszczenie niż e, na przykład ta nasza pierwsza sypialnia, którą pokazywałem, i gabinet. E, natomiast tutaj widzicie, no starczy spokojnie miejsce na jakieś łóżko, na jakąś szafę, na jakieś biurko e, nie najmniejszych rozmiarów. E, także naprawdę nie wiem, jak to jeszcze ułożymy tutaj. Jakby z myślą o tym miejscu dla dzieciaków też wybieraliśmy ten projekt, tak, żeby tego miejsca dla dzieci było no więcej na pewno niż mamy teraz.
w bloku, żeby tu po prostu nie było problemu z pomieszczeniem się. Idziemy sobie do drugiego pokoju, kolejnego dziecka. No i tak jak mówię, tu jest w zasadzie odbicie lustrzane, też rozmiarowo jest to samo, czyli uda się zmieścić dokładnie te same potrzebne urządzenia czy potrzebne meble. Także zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy, możemy się wychylić oczywiście na ten moment. Dobra, idziemy sobie w stronę łazienki. Tutaj jeszcze widzimy oczywiście te schody, tutaj będzie zabudowanie balustradą. No i co? I idziemy w stronę tej dużej łazienki, tej głównej łazienki, można powiedzieć, w tym domu. <clears throat> No i tutaj w zasadzie, no, moim zdaniem rozmiarowo, nie pamiętam ile metrów kwadratowych, napiszę Wam niżej. Będąc przyzwyczajonym do standardów blokowych, no to powiem Wam szczerze, że ta łazienka jest chyba dwa i pół razy większa od tej, którą obecnie mamy, albo trzy, więc naprawdę jest spory rozmiar. No zmieści się tu na pewno, nie wiem w jakiej konfiguracji, ale zmieści się tu na pewno wanna, zmieści się tutaj również prysznic, e, oczywiście toaleta. E, jak ktoś by chciał, to może poszaleć z jakimś bidetem albo coś w tym stylu. Nie wiem, czy będziemy takie coś montować. E, na pewno zmieści się umywalka, jakbyśmy się uparli, to nawet podwójna. E, zobaczymy, w którą stronę to po prostu pójdzie. Tutaj również w tym miejscu, w tej łazience będzie okno dachowe. W ogóle jeśli chodzi o okna dachowe, to będzie właśnie w łazience, będzie w tej pralni naprzeciwko oraz będzie w garderobie, która jest w zasadzie za tą ścianą. Tak, w tej najmniejszej garderobie nie planujemy okna dachowego.